Cześć, witam Was na kanale Piłka i Kosz. Tym razem materiał o koszykówce NBA. Przed nami nadchodzi nowy sezon, który startuje już jutro i można powiedzieć, że bardzo dużo podcastów, bardzo dużo świetnych podcastów można usłyszeć w sieci. Już polecałem na moim kanale kiedyś te najlepsze. I zmienia się sporo, bo oczywiście to już było dawno temu. Ten ranking pewnie by wyglądał na ten moment inaczej. Ale jednak każdy ma sporo do powiedzenia, bardzo dużo ciekawych podcastów, bardzo dużo można się dowiedzieć i to już nie są te czasy co kiedyś. Teraz wiemy wszystko na temat wszystkich drużyn, na temat zawodników. Naprawdę wiedza też kibiców jest ogromna w tych czasach, dlatego też tutaj ja nie będę próbował wrzucać kolejnej analizy wszystkich drużyn przed sezonem, wrzucać typów swoich, kto osiągnie odpowiednią liczbę zwycięstw, kto będzie tankował, kto będzie mistrzem, kto będzie MVP, chociaż na to też przyjdzie czas. Ale przede wszystkim chciałem tutaj nagrać o tym, co nas czeka jutro już, bo czekają nas dwa spotkania i o nich chciałem zapowiedzieć. Przy okazji też powiedzieć może też o największych newsach w ostatnich dniach i może to na tyle będzie w dzisiejszym nagraniu. To jest kanał oczywiście Piłka i Kosz, jeśli jeszcze tego mojego kanału nie subskrybujesz, a i będzie Cię interesować koszykówka, ale nie tylko, bo na moim kanale także piłka nożna, bardzo sporo materiałów, bo te dwa sporty po prostu uwielbiam, kocham oglądać, uprawiać również te dwa sporty, ale dzisiaj jest materiał NBA i chciałbym zapowiedzieć te dwa mecze, ale trochę inaczej niż zwykle, bo zawsze zapowiadam spotkania gdzieś tam w kontekście, zapowiadałem spotkania NBA w kontekście gdzieś tam zakładów bukmacherskich, bo grałem całe życie, tam ponad 20 lat, jak dobrze wiecie, wszyscy moi subskrybenci, a także bliscy i nie tylko, wszyscy, którzy słuchacie mnie na co dzień mojego kanału, to ja już nie obstawiam, nie gram i wyleczyłem się z tego. Oglądam od miesiąca piłkę nożną, to jest zupełnie co innego. Wreszcie z wielką chęcią i z większą chęcią oglądam te mecze, bo gdzieś tam wszystko było podyktowane pod te zakłady i gdzieś tam zabierało mi to sporo czasu. Oczywiście podsumowywałem sobie i grałem za granicą, czyli bez podatku i gdzieś tam, no nie ma co mówić, szło mi dobrze i zarabiałem na tym, ale niewielkie pieniądze i patrząc, ile na to godzin poświęciłem, ile czasu, stresu, nerwów, to stwierdziłem, że już wystarczy. W wieku 43 lat stwierdziłem, że już starczy, już nie chcę, znudziło mi się, chcę oglądać sport, przeżywać jak za dzieciaka, jak za młodego, jak podobały mi się mecze i oglądałem sport. Teraz znowu oglądam go tak jak kiedyś. Z wielką przyjemnością i chciałbym Was ostrzec przed zakładami, żebyście nie obstawiali, nie grali, a jeśli to robicie, to Na pewno zabiera wam to sporo czasu, jeśli nie pieniędzy, bo jeśli jeszcze na tym tracicie pieniądze, to już w ogóle jest katastrofa, ale tak jak kiedyś mówiłem, bardzo mały procent w Polsce zarabia na zakładach, więc lepiej to odstawić wcześniej czy później i zająć się sportem, uprawianiem, a jeśli chodzi o oglądanie, to oglądać bez tego kontekstu, bez tego liczenia na punkty, na zbiórki, na to wszystko, na te handicapy, trzeba poświęcić czas na analizę i tak dalej, a potem i tak mniejsza jest przyjemność z wygrywania, większa jest złość z przegrywania, a na samym końcu to się nie kalkuluje, bo oczywiście można wygrać jakieś wielkie pieniądze jakimś fartem, jakiś wielki kupon i zdarza się to, ale potem gdzieś tam ja już przepadłem, zabierało mi to za dużo czasu. Wszystko było podyktowane pod zakłady i od samego rana analiza i różne strony przeglądane i tak dalej, i tak dalej. Fajnie, czułem się w tym super, gamblerem byłem i się tym szczyciłem, a potem doszedłem do ściany i stwierdziłem, że już wystarczy poświęcania tego czasu i teraz oglądam NBA i jak młody dzieciak i tutaj chciałbym zapowiedzieć te dwa mecze, właśnie nie w kontekście zakładów bukmacherskich, oczywiście, że podam typ, kto wygra, kto przegra, ale nie będę podawał już tych linii i nie będę tutaj wrzucał i nikogo na pewno namawiał do zakładów, a sporo jest tego namawiania. Wszyscy dziennikarze z tego mają pieniążki, płacą im firmy bukmacherskie, więc namawiają do uprawiania hazardu, a potem nie jeden młody człowiek popłynie za mocno albo za mocno się wkręci. No nie oszukujmy się, jest to problem, wielki problem jak alkoholizm czy narkotyki, tak samo jest z hazardem, a nie wiem, czy jest jeszcze groźniejszy niż tamte nałogi. I tutaj chciałbym ostrzec, żebyście nie grali i na pewno na moim kanale będę ciągle powtarzał, że to jest złe, to jest niedobre i lepiej to odstawić i zająć się, jeśli lubicie sport, po prostu oglądać z wielką przyjemnością, bez żadnych podtekstów, nie przejmować się, nie stresować, tylko oglądać z przyjemnością sport. No, mamy jutro rozpoczęcie sezonu, to jest duża rzecz. Pamiętam sporo tych początków. Najbardziej pamiętliwy mój mecz to był rok 98. I nie, przepraszam, to był rok 97, czyli po pierwszym mistrzostwie Chicago Bulls. Już teraz nie wiem, czy po pierwszym mistrzostwie, jak wrócił Michael, czy po drugim ten mecz z Boston Celtics na rozpoczęcie sezonu i przegrana Chicago w tym pierwszym meczu tam Chauncey Billups, Walter McCarty. Niesamowita sprawa, młody Boston dawał radę i pokonał tych wielkich chicagowskich byków. No byłem w szoku, ale na drugi dzień gdzieś tam wybiegłem na boisko z Chrisem, z ziomkiem i sobie rzucaliśmy do kosza, udawaliśmy tych Boston Celtics, a nie tych Chicago Bulls, którymi byliśmy zawsze. Pippen, Jordan, wiadomo, ale już w tamtych czasach kibicowało się tym młodym, gniewnym, tym nowym drużynom.
Notabene tamten Chauncey Billups, który był debiutantem w tamtym sezonie, został właśnie przyjęty do Galerii Sław nie tak dawno. I to jest wielkie wyróżnienie dla tego zawodnika, ale na pewno muszę tutaj powiedzieć, że jako trener to on mi się nie podoba. Jest trenerem Portland Trail Blazers i nie jest fanem Scoota Hendersona i tutaj mi się nie do końca podoba ten Chauncey Billups, ale przystąpił do Galerii Sław. Ja mam nadzieję, że straci pracę, bo gdzieś tam ci zawodnicy też się nie rozwijają i ja nie wiem, dokąd zmierza Portland Trail Blazers, ale dzisiaj nie będzie o nich, nie będzie o tej drużynie, dzisiaj będzie o tych dwóch spotkaniach, które nas czekają jutro. Tak jak mówię, rozpoczęcie sezonu rozpoczyna drużyna mistrzowska. Bardzo często, czy prawie zawsze tak jest. Zawsze tak jest. Pierwszy mecz gra drużyna mistrz NBA. Boston Celtics jest mistrzem, zagrają u siebie mecz z Nowym Jorkiem. New York Knicks to są pretendenci do tytułu. To jest drużyna numer 2 na wschodzie, się wydaje. To jest drużyna, która mogłaby zagrozić już w zeszłych playoffach drużynie z Bostonu, ale <clears throat> niestety byli kontuzjowani i nie byli w stanie dojść do tego finału. Szkoda, bo i wydaje się, że w tym roku są w stanie to zrobić. Zrobili dość konkretne zmiany i pozbyli się Juliusa Randle, tego zawodnika, który gdzieś tam był tym minusowym ich graczem i kiedy oni grali najlepszą koszykówkę w zeszłych playoffach, to tego Randla nie było, był na ławce rezerwowych. Szukali tego trade'u już od lat, się wydaje, i w końcu znaleźli. Wydaje się, że naprawdę dobry trade zrobili, bo pozyskali Karla Anthony'ego Townsa, czyli właściwie już legendę Minnesota Timberwolves, gościa, który tyle lat tam grał. Świetny strzelec, nie do końca dobry obrońca. Właściwie okaże się, jak to będzie wyglądało w Nowym Jorku, ale dodali tego Karla Anthony'ego Townsa, stracili Juliusa Randle i Donte DiVincenzo. I ten Donte DiVincenzo był dla nich świetnym strzelcem, świetnie się rozumiał, bo kiedyś grał przecież i z Hartem, i z Brunsonem razem i nie był zadowolony, że go wytradowali. Zresztą Karl Anthony Towns również i on tutaj bardzo to przeżył. Był bardzo związany z Minnesotą, tam wiele przeżył, wiele też bliskich odeszło w trakcie COVID-u i nie tylko. On miał naprawdę takie historie smutne i nieciekawe, że dobrze, że przetrwał, że obudził się w zeszłym sezonie. Minnesota dominowała i podobała mi się ta Minnesota z Gobertem, Townsem i Edwardsem. Wydawało się, że będą walczyć o wygranie konferencji i nawet o mistrzostwo NBA, a oni sobie wytradowali tego Townsa, stwierdzili, że jednak spróbują inaczej z tym Edwardsem i ten Towns trafił do Nowego Jorku i on nie był zadowolony, ale już się pewnie cieszy. Znowu trafia do Thibsa, już kiedyś Thibs był trener aktualny Nowojorczyków, już kiedyś był przecież trenerem Minnesota Timberwolves, więc już prowadził Karla Anthony'ego Townsa. Zobaczymy, jak Kit Kat, jak się zaraz o nim mówi w mieście Wielkiego Jabłka, jak to będzie wyglądać. No Brunson, jest Brunson, jest Mikal Bridges, który zmienił rzut. Tu jest zagrożenie, bo na razie w meczach przedsezonowych wyglądał fatalnie. Ten jego rzut trafił dwie trójki na 19 oddanych, ale to jest początek. Jest nowy trener od rzutów i to jest jeden z najlepszych trenerów w NBA, więc podejrzewam, że jak na początku nie idzie Mikalowi Bridgesowi za 3, to gdzieś tam nauczy się rzucać na nowo i będzie skuteczniejszy. Na razie na ten moment nie jest skuteczny. Ten skład się dość mocno uszczuplił. Odszedł przede wszystkim Hartenstein, gościu, który zbiera. Przed chwilą oglądałem słuchałem kolejny podcast, tym razem Strefa Hanasa i Michałowicz i mówił, legenda Canal Plus, notabene mówił o tym, że tam będzie brakować wzrostu zbiórek i tak dalej, że Hartenstein w tym był znakomity i że kontuzjowany jest przecież ich center. Pierwszy, wiadomo, po raz kolejny, ale Karl Anthony Towns, jak nie będzie stał na tym obwodzie, będzie bardziej pod koszem, to będzie może mniej skuteczny ten, ale on potrafi zbierać, jest duży, ma 210 cm wzrostu. Karl Anthony Towns zbiera w tych meczach tyle piłek, co zbierał Hartenstein, więc gdzieś tam nie patrzyłbym. Może zbierać podobnie jak Hartenstein, wydaje mi się Towns. No, wydaje się, że ma trochę mniejsze umiejętności w zbiórkach niż Isaiah, ale no, ogromne pieniądze dostał Hartenstein, to poszedł do Oklahomy i tam Oklahoma jest faworytem zachodu. Wydaje się, że to jest drużyna bardzo młoda, ale która może się bić o mistrzostwo choćby z Boston Celtics właśnie, z drużyną, która będzie bronić mistrzostwo. Jak do tego ja się odnoszę? Tutaj może najpierw skończę tych Nowojorczyków. No, są zdrowi, ale wiadomo, że u Thibsa on żyłuje tych zawodników. Na przykład taki Josh Hart gra w zeszłych playoffach po 48 minut w każdym meczu i to jest jedyny problem, że gdzieś tam na końcu sezonu już w playoffach już nie mają siły ci Nowojorczycy. Jeśli będzie zdrowie, jeśli będą siły, to oni są w stanie spokojnie wygrać nawet z Bostonem. Ale musi się wiele na to rzeczy złożyć. No, za ładnie to wygląda na papierze i fajnie wygląda pierwsza piątka, ale trochę jest mniejsza głębia i wydaje się, że no może być jakiś problem pod koszami. Tutaj jest zdecydowanie small ballowa piątka. No ale zobaczymy, czy Brunson powtórzy taki sezon, a może będzie miał jeszcze lepszy, może będzie miał sezon na poziomie MVP. Już w zeszłym sezonie był trzeci czy czwarty w głosowaniu na tą nagrodę. Jeśli dalej będzie kontynuował taką dyspozycję, będzie prezentował Jalen Brunson, to znakomicie to może wyglądać do Nowojorczyków. I jutro mogą wygrać ten mecz w Bostonie. Oczywiście Boston to jest drużyna perfekcyjna, idealna. Są mistrzami. Nie ma oczywiście Porzingisa, który poddał się operacji, jeszcze go nie będzie kilka miesięcy. To jest problem, ale oni mają taką głębię i tylu świetnych graczy jak Holiday, jak White. No to są gracze, którzy reprezentowali Amerykę i zdobyli złoto olimpijskie i do tego jest Jaylen Brown, Jayson Tatum. I tutaj też Tatum ma coś do udowodnienia. On chciałby zdobyć nagrodę MVP może sezonu, kto wie.
Ja uważam, że drużyna Bostonu spokojnie może wygrać 60 meczy. Oni nie będą grać o na pewno sezon regularny, o to, żeby wygrać na pewno ten sezon, ale im to naturalnie może przyjść. Świetna drużyna, świetnie pokładana i Joe Mazzulla, mocno niedoceniany trener. Ja uważam, że najlepsza drużyna na ten moment w NBA i każdy, to jest drużyna team to beat w tym sezonie i Boston jest faworytem, w każdym meczu będzie, tym bardziej meczu siebie, ale z Nowojorczykami będą mieli na pewno trudno, ale jeszcze chyba nie teraz. Jutro ten Nowy Jork chyba się nie postawi na tyle, żeby ten mecz wygrać. Typuję tutaj Boston u siebie, nie ma się co dziwić, drużyna perfekcyjna, a Nowy Jork będzie musiał się zgrać najpierw i liczyć też na zdrowie i kto wie, może wygrać nawet konferencję z Bostonem, ale i jutro raczej to nie nastąpi. Będzie wręczenie pierścieni, widziałem, bardzo ładne, znaczy one są coraz bardziej pstrokate, coraz bardziej zmyślne, nie takie klasyczne i proste jak kiedyś, ale jest biżuteria dla tych koszykarzy świetna. Notabene ostatnio Kareem Abdul-Jabbar, jeden z najlepszych, jak nie najlepszy center w historii NBA, sprzedał swoje właśnie pierścienie mistrzowskie i to kilka. I dostał za to tam, już nie pamiętam, w setkach czy w dziesiątkach tysiącach dolarów, więc nie aż tak dużo, jakby mógł dostać. Przecież to legendarne pierścienie przecież Kareema Abdul-Jabbara, ale zrobił to po to, żeby pomóc tam charytatywnie. Świetna sprawa na starość, mimo wszystko dalej gdzieś te wszystkie legendy są ciągle eksponowane. To jest piękne w NBA, że ciągle są, na meczach się pojawiają ci koszykarze, ciągle są gdzieś tam wywoływani na środek parkietu, są ciągle upamiętniwani przez kibiców, przez NBA i to jest piękne w NBA. Te inne sporty, inne ligi mogły się uczyć od koszykówki NBA, nie tylko, ale szczególnie tego przypominania legend o tym, żebyśmy nie zapomnieli o tych największych. To jest fajne. No i ten pierwszy mecz jutro oczywiście, że w Canal Plus, oczywiście, że w League Passie. Najlepiej będzie Wam oczywiście kupić League Passa gdzieś tam przez inny kraj, choćby Nigeria, 80 zł na sezon, ale trzeba to sobie ustawić IP. Jeśli chodzi o polski League Pass, to mamy 500 ponad złotych ten premium pakiet. Oczywiście jeśli zrezygnujemy, a do jutra możemy zrezygnować z zeszłego sezonu, jeśli mamy pakiet, to nam zaproponują 15% zniżki zawsze przy rezygnacji, więc warto to zrobić, albo ewentualnie poczekać za tydzień, dwa powinien być jakiś kod, jakiś half price i w połowie tej ceny powinniśmy ten pakiet League Passa przytulić. Ale ja na przykład, nie dla każdego jest konieczny ten League Pass, jak ktoś ma dużo czasu i chce oglądać wszystko, to ten League Pass się przyda, ale tak to w Canal Plus ponad 100 meczów albo 150 plus playoffy, to nie jednemu wystarczy. Dobra, i ten pierwszy mecz jutro jest o 1:30 oczywiście w TNT, a u nas, jeśli chodzi o Polskę, to w Canal Plus. Nie ma już Michałowicza, to już jest legendarny komentator. Są inni młodzi, bardzo dużo młodych, plus Noculak, plus inni jeszcze doświadczeni Chyży, Noculak, to są weterani, a ci młodzi, bardzo zdolni ludzie i bardzo fajnie komentujący, ale nie do końca pamiętający historię i nie do końca wszystko wiedzący na temat oczywiście koszykówki Też bym mógł się przyczepić do nich, ale do każdego można się o coś przyczepić. Jak słucham te podcasty, to w każdym coś jest takiego, co dość mocno kuje w uszy nieraz i chciałbym też ten farmazony mikrofony, mój format, który kiedyś wymyśliłem gdzieś tam wrzucać, ale sobie też jestem w stanie zarzucić sporo. Często bardzo plącze mi się język, jak dzisiaj. Jest już późno, jest wieczór, jestem jeszcze przed kolacją, ale już taki senny i gdzieś tam te słowa gubię i gdzieś tam nie do końca musi to być idealnie do słuchania, nie? No bo trzeba też więcej nawijać. Ostatnio mało tych nagrań robiłem takich o NBA, ale no dobra, wracamy. 1:30 jutro startuje sezon NBA, Boston, Nowy Jork, no każdy fan chyba to obejrzy, coś świetnego, wreszcie. Bo te wszystkie pre-seasony, te wszystkie olimpiady i Euroligi, czy cokolwiek, to nie jest NBA. NBA to jest to coś, co oglądam od 1993 roku i po prostu coś wspaniałego, każdy kolejny mecz, a teraz jeszcze bez zakładów bukmacherskich, jeszcze piękniej. I mamy drugi mecz. Drugi mecz jutro, zaraz po spotkaniu w Bostonie będziemy mieć mecz w Los Angeles pomiędzy zespołami Los Angeles Lakers i Minnesota Timberwolves. No więc już jutro zobaczymy LeBrona Jamesa, który rozpocznie swój 22. sezon w NBA. Jest zdecydowanie jeden z najlepszych w historii. Czy jest w top 5? Nie wiem. Na pewno nie jest nad Michaelem Jordanem. Tutaj chciałem wyjaśnić, jakie jest moje stanowisko w tej kwestii, ale LeBron James jest najbardziej długowiecznym koszykarzem w historii. To jest niewiarygodne i to jest wielki szacunek za to. I że ciągle w każdym sezonie jest tak dobry. Ponad 20 punktów średnia w każdym z sezonów. Oprócz debiutanckiego, w którym pamiętam miał 19,9. To w każdym osiągał 20 punktów. Uzbierał 40 tysięcy punktów. Wszystkie nagrody zgarnął, jakie mógł. Zdobył 4 razy mistrzostwo NBA i na dodatek w drafcie Los Angeles Lakers wybrali jego syna. Gra razem z synem Bronnym Jamesem w zespole Los Angeles Lakers. Oczywiście, że Bronny James nie sprostał tym i mówi się o tym, że nie ma tyle talentu, żeby grać w NBA i gra po znajomości, bo jego tatuś gra. Możliwe, ale tutaj nepotyzm, wiadomo, mówi się o tym, ale wiecie co, to jest piękna historia. Jednak zagrać całą ligę i on grał z jego ojcem kiedyś przeciwko Brunsonowi, a teraz na przykład Brunson, nie? Grał sobie kiedyś, teraz gra przeciwko jego synowi i wielu synów, z którymi toczył boje z ich ojcami. Kiedyś LeBron James, to jest niesamowite. I ciągle, i zawsze dominował, zawsze był najlepszym tym koszykarzem w NBA w tych 20 latach, no tam powiedzmy z 10 lat przynajmniej, można powiedzieć o erze LeBrona, oczywiście, że ktoś się tutaj oburzy, powie era Curry'ego, Czy wcześniej era Kobiego, cokolwiek, czy Duncana. Nie będę tutaj polemizował z tym i nie o tym tutaj teraz mowa. No, wielka rzecz. LeBron James, 22 sezon, trzeba to podziwiać i niesamowity koszykarz. Oczywiście, że gdzieś tam Dennis Rodman też. Każdy popada we skrajności. Bo jeden powie, że najlepszy że jest najlepszym, że jest GOAT-em i to mówi sam LeBron i to jest słabe. Ale tak jak mówi Dennis Rodman, że nie ma żadnych zagrań, że gra tylko na siłę, że to nie jest dobry koszykarz, to też przesadza. Ale LeBron James jest znakomity, jest jednym z najlepszych w historii i oczywiście, że nie jest tym killerem, nie ma tego instynktu zabójcy, jaki miał Michael Jordan czy Kobe Bryant, ale jest mimo wszystko nad Kobim w historii i jest gdzieś tam w top 5. Jest. I ta nie tylko jego długowieczność, bo on po prostu w każdym z tych sezonów był jednym z, jak nie najlepszym koszykarzem na świecie. Więc to trzeba mu oddać. Jutro bardzo ciężki mecz przed Lakersami. Grają u siebie, ale Minnesota to jest jeden z faworytów zachodu. Po tych transferach nie wiemy, jak to będzie wyglądać, bo nie będzie tego Townsa, będzie już Randle, ale on na pewno da z siebie 120%. Ja tutaj nie mam do niego żadnych zarzutów, on zawsze daje 120%, nie do końca po prostu jest plusowym graczem. Zobaczymy, jak będzie ogarniał w defensywie. I zobaczymy, jak Edwards czy sprosta tym oczekiwaniom świata. Już w zeszłym roku miał przejąć NBA, nie udało mu się dojść do finału. Zobaczymy, co będzie z Edwardsem, bo gościu trochę odpływa. Ostatnio w tym bardzo niedobrze wyszedł w tym Starting Five na Netflixie. Średnio polecam ten serial, bo to jest bardzo populistyczny, nic tam takiego, ale z ciekawości można obejrzeć, oczywiście fajna rzecz. Ale Edwards też powiedział ostatnio takie rzeczy, takie słowa. On naprawdę ma ego tak wybujane i uważa się za najlepszego i super wygląda, bo najbliżej mu do Michaela Jordana, jeśli chodzi o ten atletyzm zagrania, ale jeszcze jeśli chodzi o konsystencję, to o tą taką jego dojrzałość w grze, to jeszcze daleko mu do bycia najlepszym i nie wiem, czy kiedykolwiek takim będzie. Mówi o tym, że za 3-4 lata, jeśli zdobędzie mistrzostwo NBA, to pójdzie grać w futbol amerykański. Bardziej może kocha futbol niż koszykówkę, nie wiem. Mówi o tym, że żaden futbolista nie jest w stanie grać w koszykówkę, a on jest koszykarzem, jest w stanie zagrać w futbol. No okej, niech sobie to robi. Na pewno wtedy nie przejdzie do historii jako jeden z najlepszych, no przejdzie do historii jako jeden z bardziej dziwnych i gościu ma niesamowity potencjał, może stać się tą twarzą ligi nawet. Chociaż tych twarzy ligi mamy sporo, ale zaraz o rankingu najlepszych graczy też tutaj wspomnę. No Edwards jest na 10. miejscu w moim rankingu i w rankingu ESPN na identycznym miejscu, czyli 10. najlepszy koszykarz NBA, ale może być wyżej oczywiście, ale może też spaść z tej górki. Ja liczę, że tutaj wzrośnie i będzie w tym sezonie walczył nawet o MVP. Ale nie wiem, jak to dalej, jak on ma taki charakter, taki mental, nie wiem, jak on dalej będzie podchodził. Bardzo pracuje nad sobą, ale jest mocno, nie wiem, nie ma jakiejś takiej No nie wiem, jak to nawet powiedzieć. Nieważne, no mam nadzieję, że Edward się rozwinie i gdzieś tam zmądrzeje i stanie się tym faktycznie mega, mega koszykarzem. Już w zeszłych playoffach miał takie momenty, nie? Ale no zobaczymy jutro, jak będzie też wyglądał przeciwko LeBronowi, Jamesowi, czy będzie od niego lepszy, czy go pokona, czy będzie grał 1 na 1, jak to będzie wyglądać. Na pewno ma do tego jaja, żeby wyskoczyć i jutro LeBronowi skopać dupę już dziadkowi, wielkiej legendzie. No zobaczymy też, czy Bronny James dostanie swoje minuty, to jest na pewno bardzo ciekawe. Ja bardzo czekam na to, aż zagrają obaj razem. Już zagrali w preseason kilka minut, ale to nie jest krótko, to było bardzo krótko. Chciałbym zobaczyć w większym wymiarze czasowym i zobaczymy, jak ten JJ Redick, nowy trener, świetny kiedyś strzelec, koszykarz, gracz Orlando Magic, świetnym był u Stana Van Gundy'ego jako taki stop-up shooter i bardzo inteligentny gość. Ostatnio oczywiście podcasty z LeBronem, a na końcu zostaje trenerem. Mam takie też przesłanki, że Lakersi nie będą dobrzy w tym sezonie, mówi się o tym, chociaż Davis jest świetny. LeBron kolejny sezon można być pewnym, że on będzie ciągle rzucał te 20 punktów i ciągle będzie niesamowicie dominował, jeśli tylko ominą go kontuzję i miejmy nadzieję, bo to jest też wielka rzecz. I ostatnie lata LeBrona, trzeba się tutaj cieszyć z każdego meczu. Ale gdzieś tam brakuje tutaj mimo wszystko tego kilku tutaj jeszcze chyba zawodników. Mamy tego D'Angelo Russella, który nie jest, bardzo jest nierównym graczem. Umie rzucić 5-10 trójek albo 0 na 10. Ciągle jest takim graczem. Zobaczymy, jak ten debiutant Knecht będzie wyglądał, na pewno lepszy od Bronny'ego Jamesa. Już 30 punktów z rzędu rzucił w preseason i pokonał Phoenix Suns w pojedynkę. Właściwie 35 w tym meczu, a i tak wszędzie mówiło się tylko o Bronnym Jamesie, o jego 17 punktach w tym meczu. Ale nie mówiło się, że rzucił 7 razy, tylko trafił na 17. To był najlepszy mecz Bronny'ego, zgoda, ale nadal to nie są dobre mecze. To nie są dobre mecze, ale oczywiście jest mu mega ciężko. Cały świat jest, wszystkie oczy są skierowane na Bronny'ego. Jakbyście nie wiedzieli, to na przykład na Instagramie ma więcej obserwujących ten Bronny James od Mahomesa, najlepszego gracza futbolu amerykańskiego na ten moment. Więc to jest niesamowite, nie? Jaką tutaj ma widownię, ilu fanów, ilu ludzi interesuje się tym, co robi Bronny James i na pewno nie jest mu łatwo. I to jest duży talent, wiadomo też krew ojca, ale gdzieś tam brakuje wzrostu, matka niska i te geny nie dały mu wzrostu, nie dały mu zasięgu. To jest też problem, bo LeBron James gra dużo właśnie bazując na swojej sile, na swojej masie, na swoich gabarytach. I tak bardzo często wbija się pod ten kosz jak taki czołg, nikt nie jest w stanie zatrzymać LeBrona Jamesa. Tego nie ma Bronny James, więc musi jakoś inaczej do tej NBA. Świetnie wygląda w obronie, naprawdę dobrze, ma ten timing, ma ten zmysł. Jeszcze nie jest zbyt skuteczny.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja na pewno mu kibicuję, nie jestem tu na pewno hejterem Bronny'ego Jamesa, bardzo mu kibicuję, bo jest na pewno niełatwo temu dzieciakowi. Mam nadzieję, że będzie z niego dobry koszykarz, ale nie zdziwię się, jak trafi do G-League, a ja bym naprawdę chciał, żeby dostawał jak największe minuty. Uważam, że w tym preseason dostał za mało minut. Za mało minut, no i jak ten mecz jutro będzie wyglądał? No Lakersi grają u siebie, ale to Minnesota będzie faworytem. Mają trochę lepszy zespół, mają tego... No mają świetnych graczy. Michael Conley, Gobert, ta dwójka ciągle świetnie się rozumie. Do tego jest ten Edwards, do tego teraz przyszedł Donte DiVincenzo, mamy Randla i wielu innych jeszcze koszykarzy, więcej talentu, lepsza drużyna, ale Lakersi no u siebie zrobią wszystko, żeby wygrać. Bardzo ważny dla nich mecz. LeBron James, Anthony Davis jutro. Zobaczymy, jak będą wyglądać. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo dwa fajne spotkania, bardzo ciekawie. Ten drugi mecz tu jest rozpisany na godzinę czwartą, więc gdzieś 4:10 się zacznie, a może o czwartej, a ten pierwszy mecz już mówiłem, 1:30 Boston, Nowy Jork i to wszystko, co nas czeka jutro. I głównie o tym chciałem dzisiaj nagrać, bo widzę, że już zeszło pół godziny tylko o dwóch meczach, a pół godziny zleciało. No, nie będę tutaj przedłużał. Na pewno w najbliższych dniach tutaj chciałbym wrzucić ranking koszykarzy, ranking drużyn, moje ulubione drużyny i co Wam będę polecał do oglądania. I każdy kolejny mecz, który obejrzę, a będę go oglądał od deski do deski, to zdam relację na moim kanale i będę tutaj mówił, który mecz jest warty tego, żeby go odtworzyć, jeśli czegoś nie zobaczycie na żywo. A ogólnie rzecz biorąc, będę starał się także z rana zawsze wrzucić jakiś materiał na temat NBA. Naprawdę w NBA się tyle działo, nawet jak nie było meczów, a jak teraz się zaczną mecze, to już będzie naprawdę można sporo o tym nagrywać i opowiadać i omawiać. A ja jeszcze gdzieś tam przesłucham zawsze wszystkie podcasty, obejrzę wszystkie mecze, więc będę miał tutaj sporo Wam na pewno do powiedzenia i mam nadzieję, że będziecie tutaj razem ze mną w trakcie tego sezonu. Super, że jutro wraca nowy sezon NBA. Jesień to jest specyficzna pora roku, nikt nie lubi jesieni, a ja lubię, zawsze lubiłem jesień, bo zawsze było NBA i gdzieś tam czekałem na ten listopad i są też te moje imieniny w listopadzie, te rogale marcińskie. Uwielbiam też, uwielbiam ten okres. Tak jak ludzie nie lubią poniedziałków, ja lubię tutaj tak samo, uwielbiam właśnie jesień. Lubię jesień, bo jest NBA. Jutro wraca wielka liga koszykarska i na pewno każdy, kto lubi koszykówkę, musi to i zobaczy. Nie mam tutaj co do tego żadnych złudzeń, a kanał Piłka i Kosz, będę tutaj się zajmował tymi meczami. Będę o tym gadał często, bo to lubię o tym mówić.
I jeśli nie subskrybujecie kanału mojego, to zróbcie to teraz. Będzie mi bardzo miło. Każdy kolejny subskrybent. Jeśli Wam się ten materiał podobał, możecie dać kciuka w górę. To zawsze bardzo poprawia algorytmy YouTube'owe. Komentujcie, to jeszcze jest ważniejsze niż te lajki. Tutaj mam nadzieję, że jakaś dyskusja się wywiąże. Ciężko będzie mi zebrać kościół, tak jak mają inne podcasty, inne, bo oni nagrywają regularnie i robią to naprawdę dobrze w duetach. Ja to zrobiłem solo, więc nie każdy będzie chciał słuchać pół godziny mojego pieprzenia. Nie każdy będzie lubił mój głos, nie każdy będzie się zgadzał z moimi opiniami, ale tutaj ja jestem od tego, żeby te swoje opinie nagrać i przedstawić Wam, moim subskrybentom i nie tylko. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie tego materiału. Jutro wraca Hej Hej to NBA i oglądamy i kibicujemy nowy sezon. Pamiętajcie, jesień nie jest taka zła. Cześć!